Nieustanne zaśmiecanie orbity naszej planety po raz kolejny doprowadziło do kolizji kosmicznego śmiecia z Międzynarodową Stacją Kosmiczną, uszkadzając jeden z jej systemów. Impakt uszkodził ramię robota Canadarm2. Urządzenie nadal pracuje, ale obiekt przedarł się przez powłokę termoochronną i uszkodził konstrukcję znajdującego się pod nim manipulatora. Uszkodzenie zostało zauważone po raz pierwszy 12 maja podczas rutynowej kontroli. Światowe agencje kosmiczne są świadome problemów wiążących się z rosnącą liczbą śmieci kosmicznych. Ponad 23 tysiące fragmentów jest śledzonych na bieżąco na niskiej orbicie okołoziemskiej, aby wspomóc satelity i ISS w unikaniu kolizji. Wszystkie są wielkości minimum piłki softballowej. Wszystko poniżej tego rozmiaru jest jednak zbyt małe, aby dało się je śledzić. Canadarm2, oficjalnie znany jako system zdalnego manipulatora stacji kosmicznej, został opracowany przez kanadyjską Agencję Kosmiczną i znajduje się na ISS od 20 lat. Jest to wieloprzegubowe ramię z tytanu, które pomaga manipulować obiektami poza ISS, w tym nawet wahadłowcami towarowymi. Czasem pomaga on również w przeprowadzaniu konserwacji stacji. Operacje ISS z wykorzystaniem Canadarm2 będą kontynuowane zgodnie z planem w najbliższej przyszłości. Jednak CSA oraz NASA planują nadal gromadzić dane, aby przeanalizować to wydarzenie i zrozumieć, jak do niego doszło, aby lepiej oceniać przyszłe ryzyko.